Taka wasza fajna pszczółeczka jestem. Dobra, trochę trzeba wylizać, nie?
Super. No.
Odłóż. <laughs>
No kurde, cukiernię jeszcze otworzysz, Karolina. I dopiero.
Ścierka tam. Hej, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na film, który gdzieś zginął. Byłam święcie przekonana, że ten materiał z przygotowaniem ciasta razem z Martą zginął, przepadł i go nie ma. A dzisiaj przeglądając karty pamięci on się znalazł, więc zapraszam Was na filmik, w którym z Martą przygotowujemy sernik. Wiecie, jaki był dobry? Boże, z brzoskwiniami! Zobaczcie sobie sami i tak jak mówię w filmie dalej, wszystkie proporcje macie w informacji pod filmem, także tam sobie możecie zerknąć do opisu. Jakie włosy nieuczesane.
Nie, no fajne.
No ale widzisz, ta długość jest dobra, nie?
No, bardzo ładnie. Mhm. O, idzie za tobą.
Poczekaj, idzie, tylko dobra.
O, jest. Jest.
Jest La a ma Laura, poczekaj, Laura, chodź tutaj.
Sobie. Nie.
Dobra, ale i tak zaraz będziemy musieli wyłączyć śledzenie, bo nie będzie widać tego, co jest na tym.
Mama, bo ja...
Może Laura zaczniesz? Laura, powiedz, co będziemy robiły teraz?
Ciasto.
Ciasto?
Mhm.
A jakie? Sernik.
Tylko.
Sernik. Ej, słuchajcie, robimy sernik, nie? I wszyscy wiedzą, a jeżeli ktoś nie wie, no to już teraz też wie, że ja nie potrafię robić ciast. Ja się czuję, jakbym miała dwie lewe ręce, dwie lewe nogi to ja mam zawsze. Ale mam dodatkowo dwie lewe ręce w kuchni i przyszła Marta do pomocy z sernikiem, który możecie sobie wykorzystać na święta, więc y, wszystko będzie w informacji pod filmem. Tylko jest taka akcja, że my robimy połowę porcji. A cała porcja taka duża, to Marta mówi, że to taka blacha wychodzi normalnie, tak?
Malutka. Tak, taka normalna, standardowa, duża blacha.
Taka duża.
Tak.
No, dobra. A jeszcze możemy od razu powiedzieć o panterkach? To był przypadek, nikt...
No, nie umawiałyśmy się.
A, pokaż swoją torbę. Też masz panterkę. To też był przypadek.
<laughs>
Ty klęczysz tu w tej ambonce? No, dobra. I teraz robimy tak, że y, ja jestem do brudnej roboty, ściągam pierścionki i y, mamy tutaj spód, w którym są y, żółtka, masło oraz y, mąka i ja mam teraz to ugnieść.
Tak, jeszcze ten.
Dobrze.
Ugniesz?
Ugnieść. Czy ty... No nie, wiesz co, ty będziesz miksować, dobra?
Cukier puder i proszek do pieczenia.
Nie.
Aha, cukier, puder, proszek do pieczenia. Wszystko będzie w informacji pod filmem. Rozumiecie. Jedziemy. Wkła- wkładam, wkładam dłonie.
Dobra, to dawaj.
Jak to ty wkładasz dłoń?
Bo Marta zleciła mi,
<laughs>
Co z tego wyjdzie?
Marta zleciła mi.
No zobaczymy właśnie.
Bo ja, żeby przekonać się dziecko do y, pieczenia ciast, muszę y, zacząć je sama robić, to
Mogę to...
Mhm.
wtedy może wyjdzie. Ale ciasto się zapowiada super.
Dobrze ci idzie.
Z brzoskwiniami.
Nie, zawsze wychodzi ogólnie z tego przepisu.
Ale ja się sobie ugniotę mąkę.
Nie.
Nie.
To będziesz ubijać, ok?
I wtedy, jak my to ugnieciemy, to kładziemy to tu i to musimy, co musimy dalej?
Dobra? Na spód.
Może do piekarnika.
Yy, I dalej będziemy robić tą masę serową. A, i musimy to na chwilę podpiec.
Aha, czyli to musimy na chwilę włożyć do piekarnika.
Tak, na chwilę podpiec, żeby nie było surowe.
Ale my nie wykładamy całego, tak?
Nie, nie wykładamy całego, bo jeszcze będziemy kłaść jako kruszonkę na wierzch troszeczkę
Bye!
No.
tego.
Ej, wiecie co?
O, już zobacz, już coraz lepiej.
Bo tu jest... No bo to jest takie ala kruche ciasto, to się nazywa, dobrze mówię? Nie, bo ja, na, ja się nie znam na ciastach, ja tutaj nie udaję.
A widzisz,
Ej, ja jak byłam mała i było takie kruche ciasto, no to jest, wiesz, dużo masła, cukier, wiesz, jak ja to uwielbiałam, uwielbiałam wyjadać.
Ja też. Albo ciasto drożdżowe.
O Jezus.
Babcia zostawiała do wyrośnięcia, to my zawsze jedliśmy.
Ja też lubiłam. Ale drożdżowe to niby zdrowe, nie? Bo to niektórzy jedzą te drożdże na surowo.
No ale wiesz, to też tak.
No ale na logikę, no tu też, no co, co wyjadałaś? Cukier z masłem, nie?
Mm. Mhm.
Ale to jest takie, takie Laura, miłe wspomnienie to jest. Ale patrz, jak mi dobrze idzie!
No.
Okej, dobra, czyli teraz będziemy przekładali połowę.
O, ale zobacz.
Marta, nie, bo rękę, nie, nie, spokojnie.
<laughs> Znowu to samo.
Nie wybuchnie.
No, zaraz ci telefon podgrzeje.
<laughs> Bo on myśli, że coś leży.
Nie dotykam. Wiem, że coś jest, no.
Rozumiesz, o co chodzi? Ej, dobrze mi poszło.
No, widzisz?
Jestem z siebie.
Jeszcze troszkę i już będzie gotowe.
A wiesz, że ta kruszonka wyjdzie najlepsza? Bo moje dłonie tu są.
No. Mhm. Idź to do końca. I dopiero.
Ścierka tam.
No i chyba może trochę się rzadkie robi przez to, że to masło się rozpuszcza.
No wiesz, no i temperatura dłoni, a ja uczciwie gniotam.
No, ale jeszcze zobacz, bo jest trochę tego masła. Musisz tak, żeby tego masła nie połączyło.
Aha, żeby się... Dobra, rozumiem. Żeby to się...
A jak coś, to najwyżej włożymy na chwilę do zamrażarki,
to Zarek.
Wiem, wiem, dobra.
bo niby trzeba, powinno to być takie schłodzone, ale nie mamy czasu.
O!
Widzicie? To są tajne patenty Marty.
Nie no, ja wszystkie te patenty mam od tej pani Joli.
Można na... Od pani Joli. Trzeba panią Jolę tu zaprosić.
No i jeszcze od babci Ewy.
Od mojej teściowej. Ona czasami też nie ma czasu. Jak każdy z nas. Byłaś dzisiaj w sklepie? Bo dzisiaj jest niedziela handlowa.
Nie, nie byłam.
Nie? A Dawid już musiał jechać?
Nigdzie nie byłam.
Bo słuchaj, nie wiem, jak ja przepisa- przeczytałam przepis. Mąki nie było. No, rozumiesz?
Ale
No tak myślę, że ładnie, nie?
Dobra, chyba nie ma już. No.
No, dobra. I przekładam tu połowę?
Okej. No taką możesz większą, troszkę większą część.
Czy więcej, czy większą? No to chyba tą, nie? Dobra. I teraz jak mi proponujesz to?
No nawet jeszcze troszkę.
To to ma być już teraz, tak? Czy to można za chwilę? Nie.
Albo weźmy to, wyjmij, to tru-, trudno, bez tego robimy.
Dobra.
Dobra, możesz u-, ugniatać, w sensie no rozłożyć to tak, żeby było równo.
Ugniatać? Tak i, i palcami, czy tak źle to...
No, nie, dobrze, dobrze, żeby było ten. I troszkę ponakuwamy tym widelcem. To ja już tu wezmę.
Aha.
no to wygląda jak plastelina.
No, to takie trochę jest.
No trochę jak plastelina. Dziecko to jest...
Ciasto pod okiem instruktora, które musi wyjść.
No kurde, cukiernię jeszcze otworzysz, Karolina.
Pochwal mnie, pochwal mnie.
No ale naprawdę dobrze.
Dobra. Pokaż, ja, ja idę dłonie umyć.
Dobra. Patrz, takie trzeba dziurki porobić.
Okej.
Ok?
Tak.
No to dawaj. No, muszą być na całym. Ja mogę ci kręcić, ok? Dobra, dobra. Tu jeszcze. Tu.
Dobra.
Mama, to wygląda jak...
Wciśnij i zrobimy teraz... Yy... My ustawiamy sobie sto pięćdziesiąt yy, i będziemy doglądać. I co jest fajne, zobacz, czy to nie jest udogodnienie?
No, widać wszystko.
Że widać, nie? W razie czego widzisz, czy już jest mocno.
Tak. Czy się nie spaliło, czy ten.
Tak, tak. I uważam, że to jest fajne.
Ej, ale w razie czego to może na dziesięć minut us...
Dobra, zaraz będziemy patrzyli. Okej.
Okej.
Marta walczy z brzoskwiniami, a ja dostałam misję specjalną, bo w końcu jak kuchara się uczy, to niech się uczy, nie? I jest tak. Masło, cukier waniliowy z cytryną i cukier zwykły.
Mhm.
Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Zajrzyj tam.
Dziękujemy za ten. I ja mam to teraz mikserkiem potraktować. Ej, bo kiedyś takie masło z cukrem to się ubijało tym takim...
Taką pałką, no.
Tą pałką, nie? Jezu, pamiętam to. Tą pałkę też się wylizywało.
Ale to było po prostu taka ciężka robota, ja tego nie lubiłam robić.
Pamiętam, się siadało między nogi, michę się brało.
No.
No. Patrz, jak to można było bez sprzętów ciasto upiec, nie? A teraz człowiekowi zabiorą, co człowiek życia nie wyobraża. Ludzie. Tak jak kiedyś. Telewizory po dwadzieścia lat, przecież ja pamiętam, u nas też było. To na koniec mieliśmy taki telewizor, że coś tam, no wiesz, to były te telewizory takie z tym dupą dużą, nie? Takie wielkie.
No, no, no.
No to coś w nim nie trybiło, trzeba było podejść, dosłownie go pierdzielnąć, działał dalej.
Tak.
A teraz, zobacz, tak jak nam plazma wtedy wysiadła po ilu? Jedna po dwóch latach, a druga po roku, nie? I pięć tysięcy za telewizor.
No.
Jest falstart. Trzeba było od razu wziąć mikserek, bo tamten nie miał siły. Marta, mów mi ile sera.
No pół, pół tego, pół wiadra.
Pół wiaderka. Pół wiadra. Pół wiadereczka sera. Ale wyjadałam to masło z tym cukrem. Naprawdę. Tylko że jako dziecko pamiętam, e, potem były... Ojej, sreberko by nam wpadło. Marta, Boże. O, dziękuję ci bardzo. E, Pamiętam, jak mama potem ganiała tak, że trzeba zwolnić z tym wyjadaniem. Bo trochę za dużo. Do tego jest w przepisie normalnie dwie łyżki mąki ziemniaczanej, ale my mamy budyń waniliowy i tylko, że mamy taki z cukrem.
Tak, tutaj jedną łyżkę.
No to...
No, lepszy by był bez cukru, ale no, w sensie cukru to tam nigdy nie jest.
Ile?
No jedną, ale to może nawet jeszcze tak troszkę, jeszcze pół. No tak, tak, no.
Aha, i jeszcze pół.
Dobrze.
Ja zawsze daję cały budyń, ten duży budyń, yy, z jakiej to firmy?
I już to kręcę.
Tak.
No dobrze. Wyszło nam dziesięć minut w stu pięćdziesięciu stopniach i sytuacja wygląda tak.
Marta.
O. Moi drodzy Państwo, chrupy spód. To jest ta masa, ma, masza, masa, masza, bajka masza. To ja przekładam to śmiało.
Śmiało.
Przekładam
No to chyba będzie idealna y, porcja na taką blaszkę.
na taką blaszkę, no.
No.
Dobra, trochę trzeba wylizać, nie?
Super. No.
Odłóż. <laughs> O, patrz, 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 patrz.
Nie, żeby, o, żeby się wyrównało ładnie.
Dobrze jest, ale to satysfakcjonujące jest. Dobrze. I co dalej tutaj?
No i zobacz. Teraz brzoskwinki.
A, brzoskwinki teraz.
Ja tu ci...
Dobrze to? Dobrze. To tak musi być, nie?
Dobrze, no.
Tak, dobrze.
No, ale żeby tak nie, żeby były najlepiej tak właśnie na wierzchu, no.
Na wierzchu, czyli tak delikatnie. Dobra, dobra, dobra. Dobrze. I teraz przekładamy całą tą...
Tak.
Ej, ale to jest duże.
Ale dużo tego wyszło, no.
Kurczę. W sumie nie, bo na to tylko kruszonka idzie, tak? To się zmieści.
Tak, tak. Zmieści się, zmie- idealnie.
Spróbować?
To jeszcze nie będzie takie dobre. No, spróbuj.
A to słodkie chyba, prawda? Czy nie?
Mhm. Tak, z cukrem.
Dobre? To tu ma pani, może sobie pani zaraz powyjadać w miseczce. Co? Widzisz? Jak mama ci pozwala znowu? Na takie manewry?
Mhm.
<laughs> Nie no, ideolo!
Mhm.
Ojej, ale przymarzło.
No, ale takie, wiesz, takie coś.
O matko! O matko! Jezus! Takie kulfony nie, nie? To tak będzie nie...
No takie według uznania.
Według, według kucharki, jakie ma zdolności!
Mhm. Tak.
Sytuacja wygląda znośnie. Cyk. Teraz wkładamy i ustawiamy na sto pięćdziesiąt stopni. Mhm. Niestety to był tak miły i fajny dzień, że zapomniałam naładować baterię i w trakcie nagrywania ona się rozładowała. <laughs> Sernik wyszedł przepyszny, naprawdę cudowny, że go obsypałam na wierzchu trochę cukrem pudrem, bo ładnie wygląda. Wszystkie składniki do ciasta macie w informacji pod filmem oraz czas pieczenia.
Moi drodzy, tak jeszcze patrzę, bo nagrywam właśnie filmik, yy, mierzymy z H i M.
Także
Super jest, super. Nie wiem, czy będzie jutro, czy pojutrze, zobaczymy. No na dniach na pewno będzie i się zastanawiam nad tą sukienką. Taka wasza fajna pszczółeczka jestem. I fajny jest ten materiał, bo jest taki prążkowany. Tak na szybko możecie mi doradzić. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Wiadomo, tam krągłości są. W ogóle mam y, okres i poczekajcie, muszę sobie postrzelać majta... <laughs> majtami, bo mam takie trochę opinające. Stanik mam pod spodem. No kurczę, nie wiem.
No, fajna. A wy, mam nadzieję, że bardzo fajnie spędzacie majówkę w gronie najbliższych, o ile jest taka możliwość, bo teraz jeżeli ktoś sobie wziął wolne, nie, to taka długa majówka, że ja pierdziulę. Bardzo fajnie, naprawdę, także korzystajcie. A jak nie, no to tam jak siedzicie w domu, tak jak i my, to też można fajnie spędzać czas. I pogoda dzisiaj dopisuje, bo dzisiaj jest u nas dokładnie pierwszego maja. Ten fragment filmu, który teraz nagrywam, to jest właśnie pierwszego maja i naprawdę się zapowiada bardzo fajnie, że aż tak mogę wyjść na dwór. Tak, tak jest ciepło, a za chwilę ma być piętnaście stopni, <laughs> także wszystko w normie. Więc moi drodzy, jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry, zapraszam na jutro, do zobaczenia, cześć. Majówkujcie się ile wlezie, tylko wiecie, ten alkohol, nie? Ja rozumiem, wszystko jest dla ludzi, żeby mi nikt nie stękał, że się źle czuję. Dobra?
I wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You, you gotta understand that we get one chance, one chance. You, you will never regret the things that we'll do. 'Cause I, I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.